Przyjeżdżając do Szwajcarii i zapisując dziecko do szkoły podstawowej, na przykład w kantonie Baselland, jako obcokrajowiec, twoje dziecko będzie nieco uprzywilejowane. Przez pierwsze 2 lata nie będzie podlegało ogólnym ocenom. Jest to czas, aby spokojnie się zaklimatyzowało i nauczyło języka niemieckiego. Wszystkie potrzebne materiały, takie jak książki, iPady, zapewnia szkoła. Jedyne, co musisz zrobić, to kupić pióro do pisania. Dodatkowo, oprócz zwykłych zajęć lekcyjnych języka niemieckiego, twojemu dziecku zostanie przydzielony przez szkołę osobny nauczyciel. Podczas wywiadówki szkoła powinna zapewnić również tłumacza w ojczystym języku. Masz do tego pełne prawo, ponieważ to, co mówią nauczyciele, musi być dla ciebie jasne i zrozumiałe. Samo zapisanie dziecka do szkoły jest bardzo proste i szybkie, nie trwa dłużej niż 10 minut. Lekcje odbywają się od 8 do 12, po czym na półtorej godziny twoje dziecko wraca do domu na obiad. O 13:30 ponownie wraca do szkoły, ale nie jest tak każdego dnia. Czasem kończy po prostu o 12. Nie zapomnij też o plecaku, ale nie martw się, nie będzie przeciążony. Jako że szkoła zapewnia wszystkie materiały, praktycznie wszystko zostaje w szkole, a twoje dziecko nie będzie nosić przeładowanego plecaka. W Szwajcarii tak to nie działa. Poza tym praktycznie wszystkie lekcje odbywają się w jednej klasie, zmieniają się tylko nauczyciele, ale dodatkowy nauczyciel języka niemieckiego może nauczać w osobnej klasie. Często zdarza się również, że nauczyciele uprzedzają inne dzieci, iż przyjedzie dziecko z innego kraju i mają mu po prostu pomagać.